Dobra, sprawdzę, jak tam się bawi swoim młodszym kolegą. No, jak się bawicie? Dobrze? Okej, to zaraz wracam. Dobra, ja idę się wysryć. O, dobrze. Dobra, przejdę się więc na parko. I co to robi wiadro? Co tam w nim jest? Ach, wy! Myślałam, że siedzicie tam dalej. A jak zawsze swoimi pomysłami. Nie, za karę. Ciebie, Goofy. Ciebie, koleżko. Czyli Goofy. To idziesz schować się do skrzynki. Albo nie. No. Nie mam pom... Kurde, gdzie by tak cię... Gdzie by cię gdzie tak, no. Aha. Już wiem. Chowam cię. Leci. Nie! Nie Pluto! Nie! Goofy znaczy! Nie! Nie, widzowie! Widzowie! Nie da się go jeszcze ratować! Nie! Da się! Ugh. Ugh. Nie, Goofy! Taka jest niebezpieczna. Albo no, będziesz tak teraz. O, jest lepsza kara. Będziesz siedział w tych gole. Utknięty. Nie, możesz tak siedzieć. No, Goofy Saturn. <laughs> Hehe, teraz będzie ci tak mówił. Do ciebie ciągle. A ty, Pluto. Ech, Jezus. No a ty, Pluto. Rzucę cię tak wysoko, że aż cię zaboli. No. No i teraz go boli. Cóż. Będą teraz szarej krwi. Taką ma Pluto. Także macie przemyśleć. Ty i ty swoje zachowania. Zachowanie wasze. I no. Przyjdzie po ciebie mama, to cię zobaczy, że nabierasz coś złego. Także to tyle, co powiedziałem.